Dobra widzowie, wiecie gdzie dzisiaj gonimy? Gonimy do najstarszej siłowni w Lublinie. Ponoć w ogóle najstarszej na wschodniej flance Polski. Siłownia Samson. 78 czy 9 rok? Chyba 78 mi się wydaje. Jedziemy, zrobimy dzisiaj trening. Zobaczymy, kto najmocniej z ekipy dzisiaj spompuje łapy.
78 rocznik.
78 rocznik, czyli ile? 44?
46.
6. 46 lat. Jak ja to policzyłem?
Nie wiem, właśnie też się zastanawiam.
Też nie. <laughs> Nie, no jak? Masz... Jest 2024.
No masz 22 plus 24.
A, po 6, dobra, tak. 46 lat. Także można powiedzieć w wieku naszych rodziców, widzowie, co by nie mówić. Także gonimy. Za chwilę jeszcze ma dołączyć do nas Kajtek. I będziemy robić potężny trening łap. Zobaczymy, komu najbardziej spuchnie. Oczywiście tutaj delektujemy się zapachem najlepszych perfum. Bartek, czy możesz coś od siebie tutaj dopowiedzieć jeszcze?
Tak się spompuje na Samsonie.
Graniu?
Jeszcze nie byłem na tak starej siłowni.
Uuu, jak siadło! Idziemy, Samson. Samson, wjeżdżamy na dół, zobaczymy, co w trawie piszczy. Idziemy zobaczyć strefę cardio? No można w sumie rzucić okiem, jak już jesteśmy. Oj, strome schody, uważajcie.
Tutaj jeszcze takiej kuźni nie ma.
Rowerki. No tak jak mówię, strefa cardio po prostu.
Tutaj jest tak w miarę nowocześnie.
Ale śmieszne, nietypowe w tej siłowni jest to, że są takie przejścia duże. Duże schody, nisko, wysoko, nisko, wysoko i takie wąskie te przejścia są. Siemano wszystkim. Siemano, cześć.
Siemano.
To są ciężary te, które możecie kojarzyć z Zetoro, chociaż widzę, że ta 15 jest troszkę inna, bo jest taka przetłoczona na pół. Fajna. Fajna, trenowałem na niej długo. To jest chyba dyszka, z tego co mi się wydaje, tak, dyszka.
Kurczę, w ogóle jak to dziwnie wygląda w porównaniu do tych aktualnych talerzy.
No, takie stary typ po prostu.
Takie, że tutaj...
Ale to są 55. 55. Mi się wydaje.
Nigdy nie widziałem takich.
O, sztanga też oldschoolowa. Co tutaj mamy? Zawody strongman, zawody strongman, zawody strongman. Patrzcie to, jaki wyciąg. Ja pamiętam, jak zaczynałem trenować. Pamiętasz, Michał? Właśnie taki wyciąg mieliśmy na początku. Rolka.
Jak na Zetoro.
Właśnie ten sam wyciąg mieliśmy na początku, jak zaczynaliśmy trenować. Ale ja właśnie tutaj będę trica robił dzisiaj. Tutaj robię trica. O, jaka ławeczka! O proszę. O proszę, cóż za ławeczka. My jesteśmy w środku. Mam ze sobą dwóch uczestników dzisiejszego turnusu i będziemy wspólnie pompować łapy. Poproszę, niech się przedstawią. Zaczniemy od Kajtka.
Siema, jestem Kajtek, staż 2 lata.
Witam, Bartłomiej, 22 lata w treningu, ciągle bez przerw.
Michał Zetoro mnie na pewno znacie, bo mało kto mnie nie zna. Pomiar łap. Zaczynamy od Kajtka. Kajtek, 36 cm w bicepsie. Bartek w górę. O, tutaj widzę chyba troszeczkę będzie więcej. Przesuniemy miareczkę. 40 bez pompy.
Ty.
40 bez pompy.
A 2 tygodnie bez treningu znaczy 22 lata w treningu.
To proszę El Mielona zmierzyć.
O, tutaj ile? Z 25?
Weź tak nie ściskaj! Mierz normalnie.
39,5.
Weź!
No, normalnie jest zmierzony.
Dobra, 39,5, zgadza się. Kto chciał mierzyć łapę? Dobra, chodźcie, chodźcie, bo mamy też faworyta. A będziesz z nami pompował?
Ja już skończyłem.
Sprawdźmy, ile konie na Samsonie mają po treningu w łapie.
O ja pierdzie.
Dobrze to wygląda. Nie wiem, czy wystarczy nam miarki. 51,5. Fajny wynik.
<laughs>
Czyli nie trenujesz z nami dzisiaj?
Ja już skończyłem, wiesz?
Okej. A, to ty tam wyciskałeś?
Tak. Kurde, ile tam jest?
Dwie paki?
190.
190, widzowie.
No.
Ustalamy sobie 30 minut i zobaczymy, kto z nas najbardziej spompuje łapę.
To tak. 20:11, ustawiamy budzik na 20:41 i wtedy mierzymy wszystkim łapy.
Żebyśmy nie byli spragnieni podczas treningu. Czas start już, nie?
Tak.
Dobra, rozgrzewamy się czy nie?
Mamy ile?
Ja zajmuję od razu to.
Pół godziny?
Zaraz zaczynamy, widzowie, super serię. 3 ćwiczenia na... Oni chcą sobie dzielić na biceps, triceps, wszystko oddzielnie. Robię tak, triceps na raz, biceps na raz i jeszcze młoteczki sobie zrobimy.
Dobra, ja zaczynam od podciągania. Kajtek co prawda małpuje ode mnie. Dlatego chyba będę zmieniał technikę, żeby mu nie zdradzać swoich tajnych sztuczek.
Zobaczcie, może... No, za lekkie.
20 minut.
Dobra, to może te weźmiemy.
A ty tutaj robisz?
Wypad zajęte.
Nie, mi się podoba ta maszyna, ja chyba też tutaj będę robił.
Tak nie ma. O. Weź se zmniejsz.
Coś zaczyna wychodzić powoli.
Już druga seria. Chłopaki pewnie nawet się nie rozgrzali.
Będzie zwycięstwo. Mówię wam. Pompuję.
Pasowałoby jakieś dobre ćwiczenie znaleźć, żeby chłopaki nie widzieli, co robię. Tak trochę sneaky biki. Kurczę, lubię podciąganie, ale coś bym tutaj przyświrował.
Dawaj François. Hantelkiem.
François, ale handlem? Handlem czy jak robić?
No hantel.
Handlem tak, żeby chłopaki nie widzieli może, no. Nie można im zdradzać tajnych technik. Ale to chodzi. Włączamy tryb sport. Jechana z nimi nie mają szans. I moto jest najlepszy smak dzika. Tylko lemon. El Lemon poleca lemon. Melon. Melon.
Kurczę, ja to już się zmęczyłem. Ile się zostało? O kurde. Czekaj, ile? 24 minuty. Kurczę, ja już bym trening kończył.
Lapa jak skurwysyn.
Pamiętajcie, podciąganie podchwytem jest to jedno z lepiej angażujących biceps ćwiczeń. Dlatego z nim jedziemy.
Co leciutko chodzi dzisiaj.
Ty, Kosio. Jak, urósł ci coś? Biceps ci urósł.
Cicho. Ha, ha, ha. Urósł. Urósł, widzowie.
Łokcie chyba trzecia, biceps też trzecia, a to już czwarta. Jeszcze nie było chwili przerwy. Kurwa, siły nie ma. Za lekkie te handle trzeba zmienić.
Ile to mamy?
Jeszcze z 22 minuty.
Wow. My się wypompujemy w 10, a potem będzie... A potem będzie 30 we flaku.
Ponownie Francuz.
Weź sobie zmniejsz ciężar, Michałku.
Cicho tam. Nie podglądaj.
Ciężko to widzę.
Co on pierdoli?
Nie podglądaj. Nie minęło 10 minut. Ja już trzecie ćwiczenie kończę. Teraz trzeba coś wymyślić, bo mi repertuar się kończy. Może czas na pierwszy odpoczynek?
Czas na dzika.
Uuuu.
Warunki nie wspomagają, dlatego trzeba się trochę schłodzić. Wykorzystuję ukryte triki. Wychodzi czy nie?
Akurat tak się składa, że dzisiaj klimatyzacja się zepsuła. Nie ma żadnego chłodzenia, więc spartańskie warunki dzisiaj. Ale jest dobrze, podoba mi się klimat tutaj. Myślisz, że chociaż do tych 40 dobiję?
Możesz się śmiać, ja prawie ostatnio podwoiłem masę ciała w wyciskaniu.
Weź zbliżenie mu zrób jak na rękę. Patrz, jak ci się spociła, weź no.
No widzę.
<laughs>
No kurczę, jak ja zrobiłem już 3 ćwiczenia, wy nawet pierwszego nie skończyliście, chłopaki.
To się dokłada. To tutaj się wyciąga.
Chcesz dołożyć?
No. Na piątkę dorzucimy.
Jak na Zetoro. Jak na Zetoro, widzowie.
Powiem tak. Jakby to trójca optymalności zobaczyła, to by nas wygoniła za drzwi.
Dobra. Zobaczymy, co teraz, cwaniaki. Pu, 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 pu. To są właśnie kule mocy. Ale fajne. 3 kilo, fajne. Bartek! Bartek, mam ciężary dla ciebie.
<laughs>
<laughs> Ciężary dla Bartka.
Tam na dole jest strefa dla kobiet.
Dobra.
Mi się wydaje, że mężczyzna 40 cm łapie.
To są dopiero potężne klamoty, jakaś jechanka na pompę.
140, tak mi się wydaje.
Dołożyć.
Ile tutaj na kiju? 140?
Tak.
140, widzicie?
Przed chwilą płaska była 190 też.
Na skosie.
Skromny ciężar.
Skromny ciężar. No, powiem tak. Jak na pół roku stażu może być.
Każdy kiedyś zaczyna.
Z mojego doświadczenia wiem, że przeważnie każdy napala się na klatę, nie? A tak naprawdę każdy może mieć inną partię silną, tak? Ty możesz mieć silne plecy, czy silne nogi, na których powiedzmy on nie weźmie tyle samo na nogi, co ty weźmiesz, a na klatę będziesz u niego dużo słabszy, tak? Więc tutaj jest to bardzo indywidualne.
No ja na przykład też mam dosyć silną klatę, tak ogólnie. To chyba moja najsilniejsza partia, tak z moich.
No,
Dokładnie na płaskim teraz.
tak, no, nałożyłem ci w razie W.
Stówę bym zrobił. 160 tak. Ale stówką bym zrobił, jakieś 10 myślę?
Weź to, bo widać sobie nie radzisz.
To już powoli zbliżamy się ku końcowi.
Tak.
Jak nawet połowa czasu jeszcze nie minęła.
Serio? Serio?
A nie.
18 minut.
12 minut zostało. Muszę wykorzystać.
Kamerzysta stwierdził, że też chce się dołączyć i pokazać, jak się trenuje. Także robimy pomiar cygana i za chwilę sprawdzimy, co drzemie w kamerzyście. W końcu to on trzyma kamerę większość czasu. Gdzie? Ty. 38. 7. 37,5.
Essa.
Dobra, wjeżdża, kamerzysta wjeżdża, teraz pokaże, jak to się robi. Kamerzysta teraz wjeżdża pokazać, jak to się robi mięczakom. Widzimy, on się nie przejmuje, zostało 12 minut, on na spokojnie. Jeszcze tutaj przejdźmy się po najsłabszych zawodnikach, począwszy Bartek.
Najsłabszy zawodnik za kamerą siedzi.
Czyli właśnie teraz jest za kamerą. A może przed kamerą?
Weź się dzika napij, bo... Weź się dzika napij, bo zaczynasz pierdolić.
Jak mi idzie kamerowanie, guys? To ja, poznajecie? Najlepszy w tej drużynie. I skromny przede wszystkim. To jest istotne. To jest istotne, żeby być skromnym. Kamerzysta wjeżdża!
Kamerzysta. Widać, że jest para w łapie.
Joga bonito.
Pu, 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 pu.
Żonglerka tymi hantlami. Czekaj mało.
Pu, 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 pu. Dobra, kamerzysta pompuje. My idziemy zobaczyć skosa, bo słyszałem, że coś tam się dzieje.
Liga Szczurów kontra Liga Wielkich Chłopów.
Dobrze, widzowie, zauważcie to. Ciężar 150, dobrze widzę?
Tak.
150 kg. Zawodnik.
Ale to z Zetoro, to oszukane.
Pół roku stażu, łapa 52,5 cm. Przygotowuje się. Natarcie, siłownia Samson.
Ej, ale tak szczerze.
22 lipca.
Na sieciówce nigdy nie widziałem, żeby ktoś tyle wyciskał. Nie spotkałem się nigdy.
Szczególnie na skosie.
No, nigdy się nie spotkałem.
Szczególnie na skosie.
Bo ile tutaj jest?
150.
No, rzadko w ogóle 150 widać na sieciówce. A 150 na skosie?
Macie tyle chętnych.
Masełko. Kilka słów dla widzów?
Było ciężko.
Bartek, czy było ciężko?
Nie, moim zdaniem to jeszcze jest dwa zapasu.
Ja już ostatnią robię, dobra, wjeżdżam. Jana. Dobra, bicka, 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 jakoś fajnie dobijmy bicka. Ja to jest fajna maszyna.
Ja zajmuję tutaj.
Co myślisz, że mi przeszkodzi w pompowaniu łap?
Wjeżdżamy tam. Zajęte przy młodym. No to chyba za mało.
Ja tam nie lubię. Brama oszukana, żeby witało, bym wziął chyba. Bardzo.
Tric, tric. Jedziemy, nie ma miękkiej gry.
Może macie jakiś sposób na łapę?
Dobra, zróbmy inaczej, chodź tu.
Sposób na łapę? No.
Słuchaj, mamy challenge, w którym pompujemy z chłopakami łapę i muszę z nimi wygrać. Jakiś taki sposób byś dał, żeby jak najwięcej urosła. Co jeszcze tak na szybko mogę zrobić?
Musisz wziąć mały ciężar, a zrobić dużo powtórzeń.
Ta rada mi się podobała. Jedziemy.
No Michał, no dobrze, bo ty małym ciężarem już robisz.
Fajne! Dobra, weź tam skąd! Młotki czy supinacja? Nie mają szans ze mną. Dobra, tric. Musisz pobudzić molekuły.
Masz przekonać molekuły w swoim organizmie, że jesteś Majkiem!
To nie koniec. Słuchamy się raz starszego kolegi. Mały ciężar. Dużo powtórzę. Kamerzysta jechana. Kamerzysta niepozorny.
Uwaga!
Rapte 10 minut.
Koniec!
Koniec?
No, nawet przegapiłem podczas serii.
Koniec, kamerzysta robi ostatnią. Dobra, to jeszcze zanim zmierzymy, to niech każdy wytypuje, ile wydaje mu się, że urosła mu łapa. Ja co prawda podobny challenge robiłem 2 dni temu na TikToku, także obstawiam 42 cm.
Minimum 42,5 cm.
Ha, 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 ha.
Ja jako dumny reprezentant Ligi Chudych Szczurów, żeby dorównać chłopakom, obstawiam te 40 cm.
Kamerzysta, jeszcze kamerzystę musimy nagrać.
Zdążyłem tylko dwie seryjki, więc myślę, że 39 będzie optymalnie.
No dobra, to zaczynamy od największego. Dawaj Bartek, mierzymy. Ej, spuchła ci ta łapa, bez kitu.
Ale dobrze, miarka się klei.
Ty!
Ile to?
Nie, to jakoś źle jest zmierzone.
40 cm.
Nie no, przecież to jest niemożliwe.
Pół godziny straciłeś pół godziny.
Czyli co, że mi nie urosło?
No chyba. Robimy war, sędzia odgwizduje.
Dobra, sprawdźmy jeszcze raz, bo tu małe zamieszanie się stworzyło.
Nie, 43,5.
40...
Nie, tam 40.
Nie, tu, 1.
Tutaj.
41,5.
Dobra, idziemy do Kajetana. Ile było? 37?
36.
6? I myślisz, że 4 centy ci urosła?
No. A jak? 39.
38,5. 2,5 centymetra. Fajny wynik. Dobra, to kamerzysta jeszcze.
Pół godziny.
W pół godziny straciłeś pół godziny.
Trzymaj, Bartek.
Ty, przecież to jest niewyobrażalne.
Kamerzysta! Wielki kamerzysta, to on trzyma kamerę, to on sprawia, że widzicie. Big kamerzysta. Ty, no ja bym naciągnął. Miał mniej czasu. 4 dychy.
2,5 centa, dwie seryjki.
Widzicie? To się liczy tutaj, a nie tutaj. Badaj tego zwierzaka.
Ale bydle.
Ile?
Mocno go trzyma.
35?
41. Chociaż może ty tu?
I pół!
Oddał. Drugą rękę daj.
Prawa jest słabsza. <laughs> Dobrze widzowie, także po krótkim treningu, zaledwie ile? Pół godziny. Kamerzysta co prawda 12 minut. Udało nam się kolejno dołożyć.
2,5 cm.
2,5 centymetra.
1,5 centymetra.
I u mnie dwa?
U ciebie 2.
U mnie dwa. Czyli widzimy najmniejszy staż, największy przyrost.
Dziewczyny będą dumne.
Pozdrawiamy wszystkie fanki i fanów, fanów szczególnie. <laughs> My już po treningu w Samsonie, łapy spompowane, buzują w żywych, łzy, żyły wychodzą na wierzch. Jeszcze kilka słów chciałem tutaj dodać o Samsonie. Chcieliśmy zrobić wywiad z właścicielem, niestety właściciel stwierdził, że nie chce się ujawniać. Ale taka propozycja z naszej strony, że gdybyście kiedyś mieli okazję i chcielibyście sprawdzić jedną z najstarszych siłowni w Polsce, to my serdecznie zapraszamy do tego, abyście odwiedzili i zobaczyli, jak wygląda dokładnie inny klimat, jak wygląda siłownia z 78 roku.
Inny klimat.
Poznali prawdziwych strongmanów, bo trenują tam naprawdę konkretne osoby. Zresztą widać to było po Tomku, który robił sobie serię 190, <laughs> gdy my pompowaliśmy łapy. Może jeszcze chłopaki chcą coś dodać, ponieważ ja serdecznie zapraszam.
Kompletnie inna siłownia niż aktualne sieciówki. Kurczę, nikt w słuchawkach nie był. Przyszliśmy na siłownię, nie znaliśmy tych gości. Każdy od razu piąteczka, piąteczka, pogadaliśmy sobie z każdym. Bardzo spoko, bardzo pozytywne. No, też na pewno inne ciężary. Ja nigdy się z takimi ciężarami nie spotkałem na sieciówce. Z takimi jak te Polsporty na przykład tutaj były. Kurczę, przychodzimy, pierwszy gość 190 kg na płaskiej robił. Też robi wrażenie coś takiego.
Ja mogę dodać od siebie, że jestem naprawdę pod dużym wrażeniem, że takie wielkie chłopy, można by powiedzieć hamownia, a przyjęli nas tak bardzo ciepło, mimo że przyszliśmy z kamerą, tutaj ludzie tak w zasadzie obcy, no nigdy tutaj nie byliśmy, tak ciepło przyjęli, w zasadzie sami chcieli się angażować w nasze nagrania, to na pewno na duży plus, także dla wszystkich osób, które boją się pójść na taką siłownię, bo wiele osób myślę, że jednak obawia się takich wielkich chłopów, jak ci przyjdzie takie karczycho, ty pierwszy raz na treningu, to w tej sytuacji nie można powiedzieć, że tak jest, wręcz przeciwnie, chłopaki są bardzo pomocni, więc serdecznie polecamy.
Jeszcze kamerzysta coś dopowie od siebie?
Obserwujcie Instagramka!
<laughs>